Cześć. Po co te światło od dołu, zapytacie? Otóż już się dzieją dziwne rzeczy. Kosmici. Otóż dzisiaj zrobi się trochę dziwnie. Ale zanim to. Kopernikon.
Kopernikon.
Będę tam. Najpewniej będzie można mnie znaleźć pod salą, gdzie odbędą się prelekcje z Kiciuputkiem Ref i kobietą Ślimak. Chcę je poznać. W zeszły weekend byłam również na festiwalu Fantastyki Twierdza, który odbywa się na Twierdzy w Giżycku. Czemu ciebie tam nie było? Oczywiście byłam grzydaczem i za rok widzę tam również ciebie. Tak serio, to ekipa jest cudowna, ludzie są prześwietni, lepszych grzydaczy nie znajdziecie. Nie, ale wróćmy do filmu. 11 września w całych Stanach odbywały się uroczystości ku pamięci ofiar zamachu terrorystycznego na World Trade Center. W jednej z takich uroczystości brała udział Hillary Clinton, która musiała opuścić ją przez, jak podano później do prasy publicznej, zapalenie płuc. Jednak na nagraniach widzimy, jak zupełnie nieprzytomna jest wciągana do samochodu przez swoją obstawę. Wciągana, dosłownie wciągana. Ale cóż to? 2 godziny później Hillary Clinton wychodzi z mieszkania swojej córki uśmiechnięta, mówiąca, jaki to jest piękny dzień, jak dobrze się czuje.
It's a beautiful day in New York.
2 godziny później, po tym jak była zupełnie nieprzytomna, zapalenie płuc. Ale czy z mieszkania jej córki aby na pewno wychodzi prawdziwa Hillary Clinton? Dlaczego nie leży w szpitalu pod czujnym okiem lekarzy? W końcu jest bardzo realną kandydatką na prezydent Stanów Zjednoczonych. Co więcej, dlaczego nie ma z nią ani jednego ochroniarza? Czyżby nagle przestało ich obchodzić jej życie? Czy może przestało ich obchodzić jej życie, gdyż to nie jest prawdziwa Hillary Clinton? Think about it. Inną bardzo ciekawą teorią jest tak zwany efekt Mandeli. Nazwa odnosi się do Nelsona Mandeli i do jego śmierci, która miała rzekomo miejsce w 2013 roku. Jednak jest wielu ludzi, którzy pamiętają, że zmarł on w więzieniu w 1970 roku. Wyznawcy tej teorii efektu Mandeli twierdzą, że niektóre rzeczy w naszej przeszłości nie są już takie, jakie je pamiętamy. Zmiany te są rzekomo skutkiem ubocznym podróży w czasie. Brzmi niedorzecznie, prawda? Ale czy na pewno? Sztampowym przykładem mającym potwierdzać efekt Mandeli jest tytuł serialu Seks w Wielkim Mieście. Dlaczego w Polsce znamy go pod takim tytułem? Ano pewnie dlatego, że w oryginale brzmi on Sex in the City. Otóż nie. Przez ten cały czas tytuł serialu brzmiał Sex and the City, czyli Seks i Wielkie Miasto, jeśli już. Dlaczego zatem wszyscy pamiętamy ten tytuł jako Sex in the City i Seks w Wielkim Mieście?
Huh. Nawet jeśli nie jesteś fanem Gwiezdnych Wojen, to na pewno znasz klasyczny już tekst, który brzmi
Luke, I'm your father.
Czyli Luke, ja jestem twoim ojcem. Co jeśli wam powiem, że sformułowanie to nigdy nie padło w filmie? Ta kwestia zawsze brzmiała No, I'm your father. Nie ma w niej imienia Luke. Dobra, to teraz wygoogluj dowolną mapę świata i popatrz na nią. Ja też mam jedną z Wikipedii. Zwykła mapa, świat tak zawsze wyglądał, prawda? Prawda? Spójrzmy na Amerykę Południową. No nie wiem jak wam, ale mi się zawsze wydawało, że Ameryka Południowa jest pod Ameryką Północną. Pod. Z tego co ja widzę, to jest pod malusieńkim kawałkiem Ameryki Północnej i jest bardzo wysunięta na wschód. Za bardzo wysunięta na wschód. Heh. Ale efekt Mandeli to jedna wielka teoria, prawda? Sama dzisiaj natknęłam się na coś, co może być potwierdzeniem efektu Mandeli albo przykładem mojej ignorancji, nazwijcie to jak chcecie. Pomimo tego, że Pora na przygodę oglądam w oryginalnej wersji językowej, to zawsze byłam przekonana, że Panna Jednorożek w oryginale brzmi Lady Unicorn. Cóż, nie, to zawsze było Lady Rainicorn. See what? Inną bardzo dziwną rzeczą, która krążyła ostatnio w internecie, jest nagranie wywiadu z kosmitą. Nagranie oczywiście jest fałszywe, to widać od razu. Ta standardowa, słaba jakość, ale Z owego wywiadu dowiadujemy się, że owy kosmita jest tak naprawdę podróżnikiem w czasie, który ewoluował z naszej rasy, która zginęła wskutek wojny atomowej. Dziwności temu nagraniu dodaje tylko fakt, że 2 tygodnie później Korea Północna przeprowadza największy z 5 testów jądrowych. Może i nagranie wywiadu z kosmitą nie jest prawdziwe, ale czy nie znajdziemy w nim ziarenka prawdy? Na ile bezpiecznie możemy się jeszcze czuć? <laughs> Jeszcze jedną z dziwniejszych rzeczy, jakie widziałam ostatnio, jest ten przycisk do pobierania filmów na YouTubie. What the fuck? I to by było na tyle. Przecież widzę, jak się trzęsiesz. Chodź, przytulę, przytulę. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć kolejny filmik z tej serii. Otchłań internetu jest pełna dziwnych rzeczy. A teraz pamiętajcie, żeby odwiedzić wszystkie moje strony. Pamiętajcie, żeby odwiedzić poprzednie filmiki. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał. Do zobaczenia.